Niemiecka piłka, Bundesliga po polsku, za nami 11. kolejka w najwyższej klasie rozgrywkowej, ale zaczniemy od trzynastki, czyli od 13. kolejki w Bundeslidze numer 2. No i tutaj oczywiście moja prowokacja w kierunku Michała, co tam w Hamburgu?
<laughs>
Stara bieda.
Stara bieda, szybka zmiana trenera. Steffen Baumgart, który został zatrudniony w lutym, już musiał się pożegnać z posadą po niecałym roku. No, średnią punktów miał 1,59 teraz za tej swojej kadencji. I cóż, no z jednej strony przyszedł.
Podglądałem, że ostatnie zwycięstwo równo miesiąc temu w drugiej Bundeslidze, 20 października. No i dodatkowo te wyniki w ostatnim czasie dosyć słabe, no ale dlaczego akurat remis u siebie z Schalke 2-2 był pretekstem do tego zwolnienia?
No myślę, że po prostu przez miesiąc ten ostatni nie udało się wygrać żadnego spotkania. Tutaj prowadzili 2-0 z Schalke u siebie, gdzie Schalke bardzo słabo gra w tym sezonie. I no jeżeli masz te aspiracje takie, że chcesz awansować i nie dowozisz tego,
No dobra, ale są 4 punkty straty. Czy całokształt?
no tak, no ale pewnie chcieli, znaczy po pierwsze to tak, przecież w Hamburgu była zmiana też, jeżeli chodzi o dyrektora sportowego z Jonasa Boldta na Stefana Kuntza latem. I wtedy Stefan Kuntz zatrzymał tego trenera, który jeszcze nie był z jego nadania, tak? Baumgart jest bardzo popularny, jest taki, ma taką stylówę, że w kaszkiecie, w krótkiej koszulce nawet zimą siedzi. No generalnie kibice różnych scen w Niemczech się utożsamiają z nim. Przedtem był kultowym trenerem, zanim przyszedł do HSV, kultowym trenerem w Kolonii i gdy przechodził do Hamburga, to nawet Toni Kroos, który otwarcie mówi, że nie lubi HSV, powiedział, że skoro Baumgart przechodzi do Hamburga, to może nawet zacznie im kibicować, więc wokół niego naprawdę była taka pozytywna atmosfera.
Aha.
Ale nie dowiózł tego awansu w zeszłym sezonie, gdy obejmował drużynę po Timie Walterze, no Hamburg był na trzecim miejscu. Spadł jeszcze na czwarte czy piąte pod koniec sezonu. I teraz też w tym sezonie no, nie widać, żeby wykorzystał nawet właśnie to, o czym wspominaliśmy, czyli że nie trzeba mieć wcale jakoś super dużo punktów, żeby przodować tej tabeli w drugiej lidze, ale mimo to no, po prostu jest straszna nierówność w tej grze. Teraz wiadomo, że HSV brakuje tego napastnika z przodu po kontuzji biodra Glatzela, której się w ogóle nabawił podczas meczu sparingowego. Ja tak z jednej strony uważam, że to może być pochopnie kolejny trener, który nie przepracował i nawet jednego roku w Hamburgu, aczkolwiek no przed Baumgartem był Tim Walter, który no jak na hamburskie warunki przepracował bardzo długi okres, no bo prawie 3 lata, ale no z drugiej strony Tej nie było widać jakiejś takiej ani stabilizacji, ani jakiejś takiej konkretnego stylu gry, bo za Waltera to przynajmniej było wiadomo, grają ofensywnie, grają tak bardzo, czasami tracili po prostu bramki nawet z jakimiś przeciętnymi drużynami, ale mieli taką całkowicie ofensywną tożsamość, a tutaj ta drużyna grała nijak.
Właśnie.
Więc no niestety trzeba przyznać, że Baumgart, który też właśnie określił siebie jako kibica HSV z dzieciństwa i to też mu przysporzyło dużo takich punktów sympatii, gdy przechodził, no chyba się nie sprawdził i niestety, niestety go pożegnano.
No jest giełda spekulacji, w tym wymieniane jest nazwisko jednego z najlepszych napastników w historii ludzkości, przynajmniej w szesnastce, czyli Ruuda van Nistelrooya. Co myślisz, co się mówi?
No i Niko Kovac też jest wymieniany, są duże nazwiska wymieniane. Ja pamiętam właśnie ten krótki, ale bardzo efektowny okres, gdy Van Nistelrooy grał przecież jako piłkarz w Hamburgu, przechodząc w zimą 2010 roku z Realu i grał do lata 2011 roku
Ale czekaj, czekaj, chcesz powiedzieć, że on był lepszy niż Ljuboja?
w Hamburgu samym. No myślę, że był ciut lepszy. <laughs> W ogóle pamiętam, jak właśnie Luboja przechodził do Legii i między innymi ty, jak i parę naszych kolegów, zapalonych kibiców Legii się cieszyliście z tego transferu. Ja myślałem, że wy sobie jaja robicie, bo ja pamiętałem tego grajka właśnie, jak on grał zarówno w Hamburgu, jak i w Stuttgarcie. Tam zupełnie w Bundeslidze się nie sprawdził. No natomiast trzeba przyznać, że jak na polską ekstraklasę, to swego czasu przerastał ją i no później też chyba w takich trochę dziwnych okolicznościach żegnał się z Legią po tej aferce w enklawie <laughs> z Leśnodorskim, ale to już inna historia.
Dokładnie. Natomiast Ruud van Nistelrooy, rozumiem, że też jest dobrze pamiętany dzięki temu w Hamburgu.
Van Nistelrooy, pamiętajmy, że on miał 34 lata, gdy przechodził do Hamburga. Łapał już często kontuzję, przez to tych meczy nie zagrał jakoś bardzo dużo, ale w meczach, w których grał, tych bramek nasiekał. Pamiętam taki mecz na wyjeździe ze Stuttgartem, gdzie strzelił dwie bramki, HSV wygrało 3-1. I tylko później Real Madryt z powodu kontuzji, które mieli <clears throat> latem 2010 roku, to Mourinho chciał go z powrotem ciągnąć do Madrytu. I wtedy Van Nistelrooy też bardzo szybko chciał wracać do swojego poprzedniego pracodawcy. No HSV się kategorycznie nie zgodził i wtedy też Van Nistelrooy ten ostatni rok już taki trochę był obrażony nieco. Powiedział, że już na pewno też nie przedłuży tego kontraktu i odszedł właśnie do Malagi, ale no widać było, że ten instynkt, który miał strzelecki, no i tą klasę światową takiego napastnika rasowego, to To naprawdę to było coś.
Mhm.
To były te ostatnie chwile takiego naprawdę mocnego, przynajmniej fazami HSV i ostatnia rozgrywka, w którym Hamburg jeszcze grał w pucharach Pucharze UEFA i doszedł z Van Nistelrooyem do półfinału Pucharu UEFA, gdzie przegrali z Fulham w półfinale, a finał w tamtym roku, w 2010 był rozgrywany właśnie w Hamburgu. Finał między Fulham a Atletico Madryt.
No szkoda, to prawda, ale no tego sezonu jeszcze na pewno dla HSV nie szkoda, bo tak jak wspominaliśmy, tabela w drugiej Bundeslidze jest bardzo ciasna między pierwszą drużyną, czyli obecnie Paderborn, a ósmym HSV są 4 punkty. Tabela wygląda natomiast zupełnie inaczej w pierwszej Bundeslidze i tutaj zastanawiamy się nad tym, jak ugryźć ten odcinek. Myślę, że najlepiej będzie, jak opowiemy o historiach dwóch hat-tricków na początek, dlatego że w tej korespondencyjnej rywalizacji między Bayernem a Bayerem, Kane'em a Schickiem mamy remis. Kane strzelił swojego hat-tricka w drugiej połowie meczu z Augsburgiem, dwie bramki w doliczonym czasie gry, no w tym jedna, która wzbudziła sporą dyskusję. Jaki jest twój take w tej sprawie? Chciał tak zrobić? To było specjalnie przyjęcie i <laughs> egzekucja główką, czy jakaś nieudana próba przyjęcia, która się przerodziła w fantastyczną bramkę?
Chyba to drugie, moim zdaniem.
Ciężko powiedzieć, no, czy chciał tak przedłużyć to dośrodkowanie strzelając, czy próbował to przyjąć po prostu, ale wyszło rewelacyjnie.
No to tak, no Kane chyba w tym roku, oprócz tego, że znowu zdobędzie tytuł Króla Strzelców w Bundeslidze, bo już zaczyna coraz bardziej uciekać Marmoushowi, no to zdobędzie swój pierwszy tytuł drużynowy w karierze, bo myślę, że mistrzostwo Bayernu <clears throat> jest coraz bardziej realne.
No tutaj myślę, że ważne wydarzenie za tydzień, tak, bo jedzie Bayern w delegację do Dortmundu, który gra dobrze u siebie.
Tak.
No i tak będziemy obserwować tą kolejną kolejkę Bundesligi też w tym kontekście, czy można zamykać ten sezon, czy nie, bo uważam, że ewentualne zwycięstwo Bayernu w Dortmundzie zabija już ten sezon.
No, znaczy bardzo dobrze, że właśnie grają ten mecz w Dortmundzie, a nie w Monachium, bo myślę, że gdyby Borussia jechała do Monachium, to byśmy mogli przy jakimś niskim kursie wszyscy postawić pieniądze na to, że ten mecz przegra. A w Dortmundzie rzeczywiście Borussia 11 meczów z rzędu wygrała u siebie. Brakuje im tylko 3 do wyrównania swojego rekordu 14 zwycięstw z rzędu domowych z 94 roku. O ile strasznie się męczy na wyjeździe, to właśnie Bastion Westfalen, Stadion czy Signal Iduna Park robi swoje. Tylko przypominam,
No w tej kolejce 4-0 zwycięstwo, dosyć okazałe z Freiburgiem.
z drugiej strony przypominam, że Bayern w zeszłym sezonie właśnie w listopadzie też grał na wyjeździe w Dortmundzie i wygrał ten mecz gładko 4-0. Ale masz rację, czy jeżeli Borussia by wygrała ten mecz, to może jeszcze jakaś taka iskierka nadziei się może zapalić. Z drugiej strony no na przykład Red Bull Lipsk się zupełnie wypisał trzema ostatnimi kolejkami z wyścigu o mistrzostwa, tracąc 8 punktów właśnie w 3 kolejki.
No zawalili to totalnie.
No
No, może mecz fantastyczny, no bo mówimy tutaj o zwycięstwie 4-3 Hoffenheim nad Lipskiem, no ale tutaj to, co zrobił Lipsk, mając w drugiej połowie już ten wynik 2-3 i rzeczywiście wychodzili trzykrotnie na prowadzenie w tym spotkaniu, żeby w samej końcówce z Hoffenheimem, który nie jest w formie w tym sezonie, stracić dwie bramki, no to naprawdę, naprawdę średnio w takim momencie, gdzie jeszcze masz blisko wszystkie te inne drużyny i jeszcze parę tygodni temu się mówiło, że możesz być głównym rywalem Bayernu.
tak, więc Lipsk, który no przecież wszystkie 4 mecze w Lidze Mistrzów też przegrał, zaczyna dostawać zadyszki w lidze. Pytanie, czy właśnie Marco Rose przetrwa taką fazę i jakie też będą działania Jurgena Kloppa oficjalnie od stycznia, ale czy on już coś tam działa w tle? Zobaczymy.
Okej, czyli Michał stawia znak zapytania przy nazwisku Rose.
Tak.
A czy stawiasz znak zapytania przy rekordzie Lewandowskiego? Jak obstawiasz?
Nie. Myślę, że znowu będzie grubo powyżej 30 bramek, ale do 41 nie dojedzie.
Dobra, to będziemy obserwować naturalnie. I tak jak wspomniałem, dwa hat-tricki, czyli hat-trick piątkowy wieczór Harry Kane i później Schick w spotkaniu, które też było szalone, dlatego że Heidenheim prowadziło dwiema bramkami, by ostatecznie przegrać 5-2 z Bayerem Leverkusen. No i tutaj już któryś raz oglądamy takie spotkanie. Mi się wydaje, że to ze względu na tą liczbę bramek w meczu, ja przynajmniej na to tak zwracam uwagę, no bo jest dosyć niecodzienna i nikt się nie dziwi, kiedy powtarzają się wyniki 2-1 czy 3-2, no ale ileś razy już w ostatnich latach widzieliśmy spotkania, w których drużyna prowadzi 2-0, by przegrać 5-2, nawet ostatnio w Lidze Mistrzów Borussia coś takiego zrobiła. No może tutaj jakieś badania trzeba przeprowadzić, że z tego <laughs> wyniku 0-2 czy 2-0 się najlepiej ciągnie później. <laughs> Jest jakiś moment taki luzu, tu można przypomnieć słowa też klasyka, którego już wspomniałeś, czyli Jurgena Kloppa.
Ja powiem Ci szczerze, że Oglądając konferencję w sobotę i gdy zobaczyłem te dwie szybko strzelone bramki dla Heidenheim, to myślę, o kurde, czy może nawet Xabi Alonso się pożegna szybciej z Leverkusen niż dotychczas myślano.
O, dzisiaj szafujesz tymi znakami zapytania.
Ale z drugiej strony myślałem, te bramki dla Heidenheim naprawdę wpadły bardzo szybko i tak sobie myślałem, że patrząc na to, jak Leverkusen gra w tym sezonie, to może nawet lepiej dla nich, że oni stracili szybko te bramki, niż gdyby je szybko strzelili. Widzę mecz z Kilonią. No i tak rzeczywiście się złożyło, że też bardzo łatwo odrobili te straty. Jak sobie spojrzymy na bramkę na 2-1 i później na 2-2, to bardzo łatwo rozpykali obronę Heidenheim. Schick to wykorzystał. No a w drugiej połowie to już w ogóle popis. Takie chyba najbardziej efektowne zwycięstwo w lidze w tym sezonie Bayeru. Więc no, tak jeszcze wygrali raz na wyjeździe 4-1 właśnie z Hoffenheim, ale myślę, że dla tej drużyny po tych naprawdę bardzo kiepskich meczach w ostatnich tygodniach ważne zwycięstwo i jakiś też może w końcu taki bodziec do tego, żeby jakąś taką serię zagrali i nazbierali tych punktów. Użyłeś słowa w kontekście Kane'a i Schicka, że to jest pojedynek na odległość. Czy tam użyłeś tego w kontekście Bayeru i Bayernu? No ja uważam, że przy 9-punktowej przewagi Bayernu nad jakimkolwiek klubem z Bundesligi nie można mówić o jakimś takim pojedynku na razie, więc Leverkusen musiałoby naprawdę swoje robić, wygrywać mecze i liczyć naprawdę na jakiś zbieg nieprawdopodobnych okoliczności. Aczkolwiek 2 lata temu mieliśmy taką sytuację, że Bayern roztrwonił swoją przewagę nad Borussią Dortmund, która była około właśnie 9 punktów i po Mistrzostwach Świata szybko tą przewagę Borussia zniwelowała. <clears throat>
No, nie odpuszczamy też Heidenheimowi, bo już zauważyliśmy w ostatnich odcinkach, że grają gorzej niż nas do tego przyzwyczaili i chyba będziemy też musieli nakręcić jakiś odcinek o Heidenheim, żeby przedstawić ten klub, zanim spadną. <laughs> Może się okazać, że będą w grupie drużyn, które zawalczą w tym sezonie nie o środek tabeli, a utrzymanie.
Dokładnie, no bo to jest ten słynny, przeklęty drugi sezon dla Beniaminków, czy tam byłych Beniaminków. Jeszcze mają obciążenie grając w Lidze Konferencji, co na początku może być taką skumulowaną euforią i przekładało się też na dobre wyniki w Bundeslidze, no ale gdy później łapiesz ten kryzys, to patrzysz tak jak Union Berlin w zeszłym sezonie, że kryzys się nałożył zarówno na Ligę Mistrzów, jak i na tak głęboko na Bundesligę, że bronili się do ostatniej kolejki.
No, wywołałeś Union, to tutaj mecz na plus dla Kamila Grabary, trzecie czyste konto w tym sezonie, dobre recenzje, media pozytywnie piszące o polskim bramkarzu i Wolfsburg wygrywa 1-0 z Unionem, plus polski akcent, ale w drugą stronę i mecz zawalony przez Kilonię, która przegrywa u siebie 0-3 z Mainz. Trochę wysoka porażka jak na spotkanie u siebie z drużyną, która nie jest potentatem. No i ta zmiana Tymoteusza Puchacza w 33 minucie spotkania, którą przeżywał za linią boczną, no nic to nie dało drużynie.
No a Mainz widać, że ma jakiś patent na mecze wyjazdowe z Beniaminkami, bo przecież St. Pauli też ograli w tym samym stosunku. A wracając jeszcze do Wolfsburga, to trzeba tutaj zaznaczyć, że to było pierwsze zwycięstwo u siebie w lidze w tym sezonie, więc też taki bardzo ważne przełamanie. I po meczu Maximilian Arnold, kapitan, o którym już tutaj parę razy wspominaliśmy, wypowiedział się tak dość ostro na temat kibiców, którzy gwizdali podczas tego meczu, że z ostatnich 6 spotkań w lidze tylko jedno przegrali i że ci kibice muszą mieć większą wyrozumiałość dla tej drużyny, bo no, oni nie są jeszcze na tym etapie, żeby jakoś pięknie grać.
Aha.
Liczą się punkty, a jak ktoś ma wymagania co do większej estetyki, to niech jedzie do Monachium albo do Leverkusen. Więc tak powiem, no tak dość odważnie.
O, aż tak.
Ale on jest taką koryfeą, jeżeli chodzi o Wolfsburg. Trafił do Wolfsburga jeszcze jako nastolatek, więc no może sobie trochę pozwolić na ostrzejszy ton, bo jest całkowicie taką postacią, z którą większość kibiców się identyfikuje z miasta Volkswagena.
Jasne. W każdym razie zwycięstwo Wolfsburga zostało przez nas odnotowane. Nie wspomnieliśmy o trzecim kandydacie do spadku, czyli Bochum, gdzie do treningów, jak rozumiem, wrócił bramkarz, o którym wspominaliśmy w jednym z pierwszych odcinków, czyli Riemann, który się sądził z drużyną. Tutaj rozumiem, że nastąpiło takie odprężenie w relacjach z klubem, natomiast nie następuje ligowe odprężenie, bo delegacja do Stuttgartu zakończyła się porażką 2-0 dla Bochum, no i tak naprawdę w tabeli nadal wygląda to bardzo źle.
No tak, z tym, że w pierwszej połowie jeszcze całkiem znośnie to wyglądało. Wiadomo, ten punkt z Leverkusen to tak trochę na zachętę, chyba piłkarze Xabi Alonso podarowali. Natomiast, no tak jak wspominaliśmy, nowy trener Dieter Hecking ma bardzo ciężki program na start i no, można było się spodziewać, że tych punktów ze Stuttgartu nie wywiozą. A co do Manuela Riemanna, no to też my nie wiem, czy to można mówić o jakimś odprężeniu między nim a drużyną, tylko bardziej, że no, klub chyba nie chciał tutaj wchodzić już tak totalnie na drogę taką prawną, bo parę razy były takie orzeczenia przez niemieckie sądy pracy, że nie wolno piłkarza, który się nie dopuścił jakiegoś dyscyplinarnego zawinienia, odsuwać po prostu od możliwości profesjonalnego treningu z drużyną i tutaj chciano go chyba po prostu przewrócić do przynajmniej takiego trybu, bo później sąd mógłby to im tak czy siak nakazać.
Okej, no czyli okazało się, że Hecking jest nie tylko trenerem z dobrym CV, ale też osobą z dobrym takim wyczuciem państwa prawa.
<laughs>
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię Beniaminków, walki o utrzymanie, to powiem szczerze, ja czekam nawet bardziej w przyszłej kolejce nie na mecz Dortmund-Bayern, a na starcie, które w Hamburgu, czyli St. Pauli Kiel. I wydaje mi się, że jeżeli St. Pauli myśli o utrzymaniu w tym sezonie, a powiedzmy sobie jeszcze, że St. Pauli też przegrało w tej kolejce z Borussią Mönchengladbach w wymiarze 2-0, no to St. Pauli powinno wygrać z Kilonią i wtedy myślę, że to będzie dla nich też pewien taki spokój w kontekście myślenia też, że co by się nie działo, to 16.
Powinno wygrać.
miejsce minimum powinno być.
Masz całkowitą rację. St. Pauli nie wygrało jeszcze meczu u siebie w tym sezonie. Dwa razy remisując 0-0 z Lipskiem i z Wolfsburgiem.
W dobrym stylu.
W dobrym stylu. Natomiast przypominam ten ostatni sezon ich w pierwszej lidze, żeby jak gdyby się nawet teraz udało im zdobyć taką przewagę nad Bochum i nad Kilonią, żeby to 16. miejsce nie było takie zbyt złudne dla nich. Bo sezon jest jeszcze długi i naprawdę jedna lub druga drużyna, myślę, że bardziej Bochum ma ten potencjał z Heckingiem, żeby jeszcze jakąś taką serię zagrać i nie wiem, zepchnąć drużynę z taką właśnie jak St. Pauli na przykład na 17. miejsce. Ale no masz rację, psychologicznie będzie to bardzo ważny mecz i takie derby, tak, północy. Jeżeli St. Pauli to wygra, pierwszym zwycięstwo na Millerntor w tym sezonie i pokazanie, kto rządzi właśnie w Hamburgu, w Szlezwiku, no i zbudowanie takiego buforu bezpieczeństwa na święta.
No na święta, tak, które też w Niemczech przecież teraz będzie ten moment ważny tranzycji w Bundeslidze z tego piwka na Oktoberfest na grzane wino na Weihnachtsmarkt, tak więc wszystkie drużyny będą się starały zadbać o dobrą świąteczną atmosferę.
Tak.
A nie powiedzieliśmy o drużynie, w której atmosfera jest chyba wyjątkowo dobra i drużynie, która traci do Bayernu 6 punktów i zajmuje obecnie drugie miejsce w tej kolejce, wygrywając w sobotni wieczór skromnie 1-0 z Werderem Brema, ale zawsze dopisujemy 3 punkty. Mowa oczywiście o Frankfurcie. I no tutaj Eintracht. Zawsze jak ktoś w tym sezonie wskakiwał na to drugie miejsce, tak się zastanawialiśmy, jak mogłaby wyglądać potencjalna pogoń za Bayernem. No ale tutaj z Eintrachtem to wydaje się raczej, że to drugie miejsce to nawet jest na wyrost trochę i że nie należałoby upatrywać chyba w drużynie Eintrachtu jakiegoś konkurenta długofalowo w tym sezonie dla Bayernu.
No właśnie, co jest ciekawe, że ten temat przed tą kolejką poruszył Uli Hoeneß w tym jednym z tych swoich wielu wywiadów i podczas też spotkań, bo on objeżdża te różne fankluby Bayernu i praktycznie co tydzień jakąś tam mniej lub bardziej kontrowersyjną tezę chlapnie. To powiedział właśnie przed tą kolejką, że już bardzo dawno nie patrzył z taką satysfakcją na tabelę w lidze i że właśnie udało mi się uzbierać dość sporą przewagę nad Lipskiem i nad Leverkusen, których wymienił jako właśnie swoich konkurentów. Wtedy właśnie niemieckie media to podchwyciły, że nie wymienił w tej stawce Borussii Dortmund, których nie traktuje jako konkurenta, no ale też całkowicie pominął w tej stawce Frankfurt, drużynę, która przed tą kolejką była trzecia, a teraz jest druga. Patrząc na to, jaki właśnie potencjał mają te inne drużyny, to też myślę, że Frankfurt nie powinien być drugi, ale zobaczmy, co w zeszłym sezonie zrobił Stuttgart. Zwłaszcza, że jeżeli masz taką drużynę, która będzie tak totalnie dominować na tym pierwszym miejscu, tak jak w zeszłym sezonie było to Leverkusen, a w tym sezonie zanosi się, że będzie to Bayern, to drugie miejsce <clears throat> często właśnie zdobywa taka drużyna, bo nie musi grać w tej presji o mistrzostwo, tylko będzie sobie zbierać te punkty, zbierać, zbierać do koszyczka i na koniec właśnie może z tego wyjść, nie wiem, drugie, trzecie miejsce w lidze.
No i Frankfurt jest po serii 3 zwycięstw i myślę, że gdyby spojrzeć na to tak z lotu ptaka w ich perspektywie, no to 23 punkty uzbierane w pierwszych 11 kolejkach to jak dla tej drużyny super wynik.
Bardzo solidny wynik, tak.
A słuchaj, już tak domykając ten temat na ten odcinek, jakieś ploteczki transferowe, no bo patrzymy w stronę zimy, okienka transferowego, są jakieś tematy przewijające się przez niemieckie media, jeżeli chodzi o ruchy transferowe drużyn?
Bardziej w kontekście chyba przyszłego roku to tak, no dużo się mówi o gdzie będzie grał Florian Wirtz, o czym już wspominaliśmy, no to cały czas, że Bayern bardzo się stara o niego, że już od 8 lat są w kontakcie z rodziną, że właśnie chcą posprzedawać i Goretzkę, i Comana, i Sané albo Gnabry'ego, żeby tutaj uzbierać te ponad 100 milionów euro, które będą konieczne, żeby wykupić go, plus żeby tą pensję mu dać godziwą. Z drugiej strony, jeżeli Xabi Alonso odejdzie do Realu Madryt, to będzie chciał prawdopodobnie Wirtza ściągnąć do Realu, no ale wedle najnowszych doniesień to poza Bayernem chyba na pole position może wskoczyć Manchester City w chęci pozyskania tego zawodnika, na przykład jako następcę Kevina De Bruyne, więc ten temat się non-stop pojawia. Drugi to jest, gdzie będzie grał Leon Goretzka, czy zimą już się gdzieś przeniesie, mowa była o Manchesterze United, a może właśnie do jakiegoś klubu z Bundesligi. Pytanie, który by był w stanie udźwignąć jego pensję, która jest właśnie taka wysoka. Czy Bayern tutaj by się zgodził płacić część tej pensji, jeżeli by też ten zawodnik miał zostać w Bundeslidze? To są takie pytania. Czy jeszcze wytrzyma do lata, bo w ostatnim czasie więcej gra przez kontuzję Pawlowicza i Palini.
Marmoush?
Marmoush był łączony w jakichś dziwnych plotkach też oczywiście z Bayernem, aczkolwiek wątpię, żeby tam miał się przenieść ze względu na to, że naprawdę mają bardzo już dużo piłkarzy na skrzydłach, ale w kontekście Liverpoolu jest wymieniany. I to by było ciekawe, gdyby rzeczywiście miał zastąpić Mohameda Salaha, który wciąż nie ma rozwiązanej kwestii nowego kontraktu na Anfield i coraz tak dobitniej krytykuje zarząd klubu po ostatnim meczu z Southampton, gdzie strzelił dwie bramki. Powiedział jasno, że jest prawie grudzień, a on wciąż nie wie, co jego czeka i nie ma żadnej konkretnej propozycji kontraktowej na stole.
No to myślę, że to są takie nazwiska, które wymieniłeś, najbardziej gorące. No my liczymy na to, że może kluby z Bundesligi sięgną po jakiś fajny zaciąg z Polski, że będzie można więcej tych polskich akcentów wyławiać. Będziemy oczywiście też śledzić okienko transferowe, to już tak anonsujemy na okres poświąteczny, a przed nami grudzień, wiadomo, intensywny piłkarsko czas, więc będzie o czym rozmawiać w Bundeslidze i nie tylko. Myślę, że te wątki polityczne też mogą w jakiś sposób do nas wracać. My będziemy do Państwa wracać również, a na ten moment serdecznie dziękujemy i zapraszamy do słuchania, lajkowania i komentowania. Rozmawiali niezmiennie i z niezmienną przyjemnością Piotr Szymański.
I Michał Zieliński.
Do usłyszenia, dziękujemy.
Dziękuję, do usłyszenia.